<laughs> Mam nadzieję, że cały rok uczyliście się gruntowania. Jesteście już teraz w stanie sobie rzucić ołów, policzyć raz, dwa, trzy i wyczuć ten moment, kiedy opada on i dotyka dna. Jesteście w stanie przesunąć sobie ten ołów po dnie, żeby poczuć, co na tym dnie się dzieje. Czy są kamyszki, czy jakiś muł, czy nie. Wszystko to po to, żebyście teraz mogli znaleźć pierwszy spad. Słuchajcie, pierwszy spad to jest bardzo ważna rzecz. A mianowicie skumuluje się tam zawsze trochę tego pokarmu, który spływa z wodą, który gdzieś tam wpada, jakiś biofilm, odpady organiczne. Nie wiem, co tam jest, ale jest to miejsce, w którym naturalnie ten pokarm się gromadzi, bo po prostu tak jakby no nie może płynąć dalej i gdzieś tam się kumuluje właśnie w tych miejscach, że tak powiem, spadowych. Także chciałbym Wam bardzo prosto pokazać, jak szukać tego spadu. Generalnie najpierw Wam powiem, na czym polega robota. Robota polega na tym, że rzucamy ołów do wody i to Wam tak szybko pokażę przy brzegu. O. I liczymy. Raz, dwa, cyk. Opadło i teraz w jedną albo w drugą stronę, bo albo dajemy więcej, albo mniej, bo albo przesuwamy się w tamtą stronę, żeby sprawdzić, albo w tą stronę. Ale te skoki robimy bardzo delikatne, takie co dwa metry, co trzy obroty, co dwa obroty. Bardzo, bardzo żmudne to jest, bo trzeba tych rzutów wykonać sporo i wykonujemy drugi rzut. Raz, dwa. I wiemy, że w tym momencie jesteśmy na tak zwanym blacie. To jest ważne. Musimy wiedzieć, gdzie jest blat, gdzie jest spad i gdzie jest blat. Bo jeżeli jest taki spadek, taki pochyły, delikatny, to tam nie ma takiego spadu, który wy chcecie. Wy chcecie znaleźć spad taki konkretny. Z dwa na cztery jakby schodziło, to jest super. Z dwa na trzy to już jest delikatne i taki jest tutaj, ale jest. Ale chodzi o to, żeby on był taki dosyć konkretny, na przestrzeni metra albo półtorej powinien się kończyć i wtedy te żarcie dla tych ryb tam się kumuluje. Także to jest ta robota. Przesuwamy się z ołowiem co dwa metry, co półtorej, nawet co metr, odmierzając bardzo dokładnie ten właśnie głębokość poprzez liczenie, najlepiej ze stoperem. Także tak wygląda robota, którą musimy wykonać. A ja Wam teraz pokażę, jak ja to robię. Z reguły ten pierwszy spad jest mniej więcej na piętnastu może metrach. Słuchajcie, kurczę, teraz niech nam nie przeszkadzają. Na piętnastu metrach do dwudziestu, czasami na dziesięciu. Dlatego ja zaczynam sobie tak na oko na dwudziestym piątym metrze. Już mam zaklipowane i wtedy robimy tak. Rzucamy. Raz, dwa, trzy. Mamy trzy. Bierzemy sobie klipsik, ściągamy albo zostawiamy, jak chcecie. Raz, dwa, trzy obroty i szukamy teraz, czy w tym miejscu jest równo cały czas trzy, czy mamy blat. Bo to jest, pamiętajcie, ważne, żeby wiedzieć, czym jest blat, a czym jest spad. Bo to jest bardzo w tym istotne, żeby te odczyty na tych płaskich miejscach były równe. Jedziemy dalej.
Raz, dwa, trzy. Mamy trzy, więc jest blat równo. Raz, dwa, trzy obroty. I słuchajcie, znowu klipsujemy. Niestety to trzeba w ten sposób żmudny pokazać, ale myślę, że to jak na razie jest naprawdę bardzo, bardzo proste. I jedziemy dalej z tematem. Raz, dwa, trzy. Jeszcze mamy trzy, mamy trzy. I się cofamy. Myślę, że gdzieś tu powinna być taka dwójeczka teraz. Generalnie słabe bardzo miejsce do wędkowania o tej porze, ale jeszcze sprawdzimy. Raz, dwa. No, już było takie dwa i prawie trzy, dlatego już wiem, że ja jestem na spadzie, ale musimy znowu pojechać sobie. Raz, dwa, trzy. Obrociczki, tak na oczko, bo już wiem, że gdzieś tutaj jestem, bo już to czuję, słuchajcie. I teraz, słuchajcie, już będzie ten odczyt główny. Raz, dwa. Troszkę udawane, ale na potrzeby filmu będzie dobrze, bo mówię, tu jest słaby ten spad. Mamy dwa. I teraz w tym momencie już musimy wiedzieć, gdzie się kończy wzniesienie. Dlatego jeszcze raz już wiemy, że jest po prostu różnica. Ze trzy poszło na dwa, więc coś się dzieje. Jeżeli teraz będzie dalej dwa, bo znowu się cofnąłem bliżej mnie i takim można większym skokiem te cofnięcie zrobić. Raz, dwa. I słuchajcie, wiem, że teraz jest blat, więc mamy dwójeczki, zejście i trójeczki. I teraz, żeby dokładnie wypunktować ten właśnie spad, żebyśmy my mieli dokładne miejsce łowienia, bo na oko tego nie można zrobić już teraz, tylko trzeba się znowu niestety cofnąć w drugą stronę i teraz się oddalamy od takie skoki też półtorej metrowe do, do pół metra, bo teraz jest najbardziej precyzyjna tutaj gra, żeby złapać te pierwsze trzy, które się pojawi i to jest wasza końcówka spadu. Dlatego rzucamy sobie. Raz, dwa, niestety nie. Uciekam sobie pół metra. I szukamy teraz, jakby było na przykład pierwsze uderzenie na trzy, to jest ta wasza końcówka spadu, ale malutkimi kroczkami trzeba się iść w tamtą stronę. Raz, dwa, trzy, no już prawie. Myślę, że teraz już będzie trójeczka, bo tak mniej więcej pamiętam, gdzie to było. Także cyk, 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 cyk. I teraz już myślę, że to będzie to. Raz, dwa. Źle wpadło. Źle wpadło. Nie wiem, czy słyszeliście, ale czasami ten ołów wam wpadnie taką puch! Wtedy jest błędny odczyt, więc powtarzamy rzut. To musi być takie, wiecie, ładne plum i te plum powinno być prawie zawsze takie same, jak to ma być dokładnie. Raz, dwa, trzy. I mamy pierwszą trójkę na powrocie i to jest miejsce, w którym wy chcecie łowić. Ten klip jest teraz złoty, V I P, idziecie szybko na kijki, odmierzacie, ile to jest dokładnie i wiecie, że w tym miejscu macie końcówkę spadu, możecie zanęcić, możecie zostawić tam wałki, możecie wsadzić gruby futer, zostawić to na ostatnie dwie godziny, możecie od razu próbować łowić ryby, w tym miejscu uwielbiają być.
Czyli podsumowując, zaczynacie sobie szukanie głębokości bardzo małymi kroczkami, co metr, co półtorej, co dwa metry, na przykład wychodząc z brzegu, albo tak jak ja, wracając. I szukacie po prostu różnicy. Jeżeli z dwa wchodzi Wam na cztery, to szukacie tego blatu na dwa i blatu na cztery. Jak znajdziecie już dwa blaty, to wtedy się albo cofacie, albo wychodzicie w przeciwną stronę, żeby znaleźć dokładnie punkt, w którym kończy się spad. Bardzo proste. Ja to zrobiłem tak, widzicie, że szedłem sobie w naszą stronę, było trzy, trzy i nagle zrobiło się dwa i coś, dwa i było dwa, dwa i zacząłem iść znowu w stronę brzegu, czyli znowu w tamtą stronę i robiliśmy sobie dwa, dwa i jak wlazło nam pierwsze trzy, to już wiedząc, że tam mieliśmy równy odczyt, wiemy, że tu jest ten pierwszy tak jakby odczyt na trzy, gdzie kończy się ten spad. Kurczę, słuchajcie, to jest trudno wytłumaczyć, ale myślę, że się udało. Grafika Wam pomoże. Mam nadzieję, że komuś tym pomogę, że już poznaliście podstawy gruntowania i teraz właśnie pora na coś takiego grubszego, pora na znalezienie spadu. Jak nauczycie się już znajdywać te spady, to uwierzcie mi, wasze wyniki się poprawią. Są łowiska, gdzie są spady na czterdziestu, na pięćdziesięciu metrach, które wychodzą z tamtej strony od jakichś wysp. Fajne w ogóle miejsca można znaleźć dzięki temu, tylko to jest ważne, żeby umieć doprecyzować sobie tą różnicę, gdzie ona się kończy i gdzie zaczyna się blat, bo to jest ważne, dlatego te odczyty są równe, tu dwa, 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 spad, trzy, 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 trzy. Jeżeli to znajdziecie i to jest takie na przestrzeni dwóch, trzech metrów, to to jest prawdziwy spad, taki jak trzeba. Najlepiej jak te uskoki są duże. O tej porze jest to bardzo kluczowe, żeby umieć zmierzyć sobie głębokość, żeby wiedzieć, gdzie łowicie, bo jesteśmy dzisiaj w bardzo kameralnym miejscu, pięknym, ale jest to miejsce, w którym w tym, o tej porze nie chcemy łowić, bo jest tu bardzo płytko, tej ryby tu prawdopodobnie nie ma. Ona już się pogrupowała w grubszych miejscach, gdzieś, gdzieś są jakieś różnice, spady, gdzieś, gdzie ten futer się kumuluje, a gdzieś znajdziecie płaską, otwartą, płytką przestrzeń, to na wiosnę jest super, ale na teraz nie. Dlatego teraz te gruntowanie i szukanie tych głębszych miejsc bardzo się przydaje. Także trzymajcie się, na razie.